Nominacja do Podlaskiej Marki Roku niespecjalnie mnie zaskoczyła, dlatego że jako zakład staramy się, jako firma od wielu lat, a właściwie dokładniej mówiąc od 25 lat, dostarczać na rynek najwyższej jakości produkty. Przykładem takiego produktu jest Polędwica Natura. Nazwa jej się bierze właśnie stąd, że jest sporządzona wyłącznie z mięsa wieprzowego, najwyższej jakości polędwicy, z dodatkiem wyłącznie soli i przypraw. Potwierdzeniem tego, że spełniamy oczekiwania naszych klientów, jest fakt, że bardzo licznie odwiedzają nasze sklepy.